No i widzicie Państwo pokazy niesamowite, niesamowicie ciekawej jazdy technicznej. Zobaczcie, jak to robi Wojtek Grodzki, ale Adam Sylwanowicz również nie daje za wygraną. Zobaczcie no. Adam idzie równo. Przynajmniej do półmetka. Przynajmniej do półmetka jest to niesamowicie frapujące widowisko. Zobaczcie, Adam postawił wszystko na jedną kartę. Ten tor prawy jest nieco mniej ulubiony przez zawodników. Mówią, że jest troszkę bardziej śliski. Troszeczkę z przodu jednak Wojtek, ale kapitalnie Adam się spisał. No super sprawa, czas Wojtka niesamowity czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa, a pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć Adam. Adam w każdym innym półfinale by zwyciężył, ale niestety naprzeciwko niego Wojtek Grodzki. Rewelacyjny czas, chyba drugi dzisiejszego dnia. Niecałe pięćdziesiąt dwie sekundy. Dziękujemy Adamowi. Wojtek w finale. Wielkie brawa.